Cześć wszystkim! Dzisiaj byliśmy w Irlandii Północnej, w Enniskillen na shoppingu. Chciałabym Wam pokazać teraz, co kupiliśmy. Bardzo szybko. To będą rzeczy z Funciaka, czy z Poundland, z Asdy i skąd jeszcze? Tutaj mój synek chodzi. Jack&Jones, tak? Kupiliśmy. Mhm. I zaraz zobaczymy jeszcze, co tam będzie. To najpierw zaczniemy z funciaka, tak? Wszystko jakby po jednym funcie jest. To co kupiliśmy? W funciaku wzięłam trzy takie same ramki na zdjęcia, które zrobiliśmy z sesji dla mojego synka. Z sesji dla mojego synka. Trzy takie, to jest 8 na 10, 20 na 25 cm. To każda kosztowała po funcie. Funt teraz kosztuje 5 zł. Co jeszcze? Ten płyn to nie, to był po 2 funty. Taki duży, to jest 1150, to jest Fairy do mycia naczyń. To postawimy. Wzięłam jedne takie chusteczki czasami. Chusteczki, tak? To się nazywa? <laughs> Co robisz? Patrzcie, co robi. Śpi sobie na poduszeczce. O, spał już teraz. Czasami jak coś jest bardzo, bardzo brudnego, nie chcę taką szmatką normalną, no to tym wytrę. Tak? To też kosztowało 1 funta. Aha, tutaj jest szampon i conditioner. Odżywka i szampon z banana. Bananowy odżywka i szampon. To też po funcie kosztowało. Gdzieś widziałam w internecie, że on niby taki dobry. Spróbujemy. Tak? Spróbujemy, no. Prysznic żel. A jeden żel pod prysznic. To jest Night Blooming Jasmine and Vanilla. Powąchasz? Ktoś tu się tu ciśnie. No gdzie idziesz? O. Mydło w płynie to taki... Jak to się nazywa? Refill. Dolewka? Nie wiem. Dwie takie wzięłam, bo żeby nie było tych plastikowych butelek niby. Dwa płyny. To po funcie też było. Palmolive. Co jeszcze wzięliśmy, Santosz? Wzięłam Zoflorę, dwie Zoflory. To jest do dezynfekcji jakby takie. Ja to czasami podłogi tym myję, można w łazience, można sprayu, można wlać do toalety. Różne ma zastosowanie. Zapach bukiet i świeżego prania.
Co jeszcze? Pistolet i to taki akryl. To do naprawy w łazienkach i w kuchniach różnych, nie wiem, tam koło, nie koło z tego, nie zlewu, tylko czego? Koło wanny leci woda na podłogę, po prostu po ścianie, to może mój tata naprawi, teraz jest. To też wszystko po funcie. Tu takie kobiece po funcie. Kobiece sprawy. Wzięłam 4 kostki do WC. 4. To z Domestosa. Też po funcie. Już był zapas. Jedną pyszną czekoladę. Z Cadbury. Oreo. I co jeszcze? Takie cukierki na gardło. Mentolowe, tak? Co tu jest napisane? No to na gardło i na klatkę, tak? Na klatkę piszą, jak to się mówi, na chest. A tu jest miód i co? I cytryna. Chciałbyś, tak? Mhm. A co tu jeszcze jest? Nie mam pojęcia, skąd to się wzięło w torbie. Ty wrzuciłeś? No. Chyba ty wrzuciłeś, tak? No, chodź do mnie. Usiądź tu sobie. No to chodź tu na łóżko. I ostatnia rzecz. Znaczy nie ostatnia. Usiądź tu. To taki jak grypek z Polski jest z tym biczem o smaku czego? Czarnej porzeczki chyba? Tam to jest po prostu, to też za funta było, to jest tańsze tam po prostu, bo tutaj to kosztuje masakryczne pieniądze. Ile jest saszetek, zaraz wam powiem? 5 saszetek jest. No tutaj to z 6 euro w aptece. Wziąłem 2 paracetamole, bo to też po euro. Ile tu jest tabletek? 16. Ibuprofen. Też 16. No to wszystko po funcie, tak, Santuś? Chodź. No dobrze, to się skończyło. Możesz sobie powkładać z powrotem, ok? No i jeszcze teraz zakupy z Asdy. Coś fajnego. To kupiłam. Cukierki Linda, tak? Lindor. Dla pań do żłobka. To większe pudełko. Kosztowało 5,50 w Asdzie. Ile ono ma? 337 gramów. To mieszanka taka. <coughs> A to też mieszanka w sumie. 4 rodzaje. A tu nie wiem. 3. Tylko że to jest małe, 200 gramów. Kosztowało 3,50. To 5,50, to 3,50.
A to nie wiem, do domu może. Te duże cukierki 3,50 funtów, to wszystko w funtach. Piękny słonik dla Santiago. Sobie wybrał oczywiście, to jest z Mark & Spencer, ale to było drogie akurat, 15 funtów. Masz. Co jeszcze z Asdy? Do mojej tu łazienki, do przysypialni. Taki, jak to się nazywa? Wycieracz, nie wycieraczka, mały dywanik, no. Mata. I taka fajna, o. 8 funtów to kosztowało w Asdzie. I co z Asdy jeszcze? Santuś? To kupiłam. To jest duży płyn do płukania. Prawie 2 litry ma. To ponoć jest coś takiego samego jak Cocolino w Polsce. I to kosztowało 3 funty. I water wipes. 4 paczki, 10 funtów. Co zepsułeś? Water wipes to dla Santiago. Tak? No i... A to dla mamie wzięłam piżamkę w Mark & Spencer. To na święta będzie. To były przecenione na 5 funtów. Z 12 bodajże. 12,50 chyba była wcześniej cena. No, 12,50, a jest przeceniona na 5. I ona jest z długim rękawem, czy z krótkim? Chyba z krótkim ta była. Ale wiem, że mama wzięła dla mnie też. <coughs> Też za 5 funtów i z długim rękawem. Ale te swoje prezenty może pokażę w oddzielnym filmiku, no nie będę teraz pokazywać i zabierać. <laughs> I co jeszcze Santuś kupiliśmy? Aha, w Asdzie zapomniałam jeszcze to, wzięłam dwie bluzki dla Santiago, dla mojego synka. Za 7 funtów. Jedna taka zielona. Widzicie? A druga beżowa. Piękne kolory mi się podobały. Super cool, awesome, beautiful. Fajny materiał. Kurczę, jakieś były dosyć dobre te ubrania były tam. To są na 2-3 lata. Tak? A co ty tam robisz? Jeszcze mogę wam pokazać. Byłam w Jack and Jones. Mój mąż zadzwonił, żeby kupić coś dla jego kolegów po małym prezencie jakimś tam do 20 euro. Do 20 euro. To co wzięliśmy? Santuś. Dwa takie swetry. To są eski. One były akurat poprzeceniane. 12,50.
12,50, ale to tak sama cena w funtach, jak i w euro była. Oni 1 do 1 wymieniają. To jest taki cienki sweterek. To jest, nie wiem jak to się nazywa, melanż, taki szary. To są <coughs> dwie sztuki tego. Koszulkę jedną dla brata wzięłam taką. 6 kosztowała. To jest akurat z krótkim rękawem. 6 euro, 6 funtów. Jedną bluzę też tam dla chłopaków któregoś 15. Kosztowała 15. To jest taka większa. To ona jest granatowa z takim napisem tylko. Taka cienka bluza, ale w sumie ona jest na takim meszku fajnym. Cienka, ale ciepła, tak? To i co jeszcze? I jedno... To raz, dwa, trzy, no i do czwartego była ta koszulka, to jest dla mojego brata. To koszula dla któregoś tam chłopaka. Fajne, ona jest niebieska, to jest trochę szaro wygląda, to jest L-ka. 15, tak samo, 15 funtów albo euro. Fajna. Nie, Santuś? Mm? No i to było na tyle, tak? A jeszcze w tym funciaku wzięłam, co wzięłam? Cukier, 1,5 kilograma torebki za 1 funta. Czyli do ciasta będziemy mieli tutaj na święta, tak? I wzięliśmy trochę w Asdzie jedzenia jeszcze, ale nie dużo w sumie. To już nie przynosiłam tu na górę, żeby wam pokazać. I to chyba by było na tyle. <coughs> Jesteśmy chorzy wszyscy, no niestety. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam Was do lajkowania i do subskrypcji. Do zobaczenia w następnym. Co moje dziecko robi? Proszę bardzo, zobaczcie. Najlepsza zabawa, torba. Gdzie jesteś? A kuku. Jest!